Witam serdecznie w kolejnym odcinku Ostrej Jazdy po patelniach. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak robię kaczkę w pomarańczach. Yy, najpierw musimy tą kaczkę zamarynować, a co za tym idzie, musimy przygotować marynatę. Yy, a marynatę robi się w ten sposób. Do miseczki wędruje skórka z jednej pomarańczy, otarta na tarce. Następnie trzy dość drobno pokrojone ząbki czosnku, jedna posiekana papryczka piri piri bądź jakaś inna ostra papryka i jedna gałązka rozmarynu świeżego, też dość drobno posiekana. Teraz do marynaty dodajemy jeszcze sól, łyżeczka soli mniej więcej. Taka sama ilość świeżo zmielonego pieprzu. Ja tutaj mam akurat pieprz kolorowy. O, wystarczy. No i teraz płyny. Łyżka stołowa tak około octu balsamicznego. Teraz sok wyciśnięty z jednej pomarańczy. A to była w moim przypadku jedna duża pomarańcza, ale równie dobrze mogą to być na przykład dwie małe. No i teraz dodajemy do tego jeszcze tak z dwie łyżki miodu. O, to będzie gdzieś tak tyle na oko. No i teraz musimy to wszystko porządnie wymieszać. Teraz przystępujemy do marynowania e, kaczki. Kaczkę przed marynowaniem warto sobie przygotować w taki sposób, że e, nacinamy skórę w miejscach po prostu, gdzie jest e, dużo mięsa na kaczce. E, czyli tutaj ja naciąłem sobie na przykład na udkach i jeszcze o, na piersiach. Robię to po to, żeby marynata po prostu yy, wszędzie wlazła. No i tak.
Bierzemy jakąś michę. Kaczkę wcześniej sobie podzieliłem na cztery części. Bierzemy michę i wkładamy pierwszy kawałek kaczki i dokładnie smarujemy go marynatą. I tak ze wszystkimi po kolei. Tak zamarynowaną kaczkę odstawiam na noc do lodówki i jutro będę ją sobie piekł na obiad. Jeszcze dwa słowa do samej kaczki. Ja ten egzemplarz kupiłem sobie od gospodarza akurat, także to jest, zobaczcie, ile tu jest mięcha na tej kaczce. Także jest to dość ładna sztuka, duża. I takie kaczuszki Wam polecam. A jak nie, to można kupić sobie w markecie. I wtedy polecam Wam odmianę Barbarii, bo to są takie kaczki, które najlepiej się pieką. Mięso nie jest gumowe nigdy. Jest fajne, mięciutkie i kruche. No cóż, teraz to przykrywam i wkładam na noc do lodówki. Mamy już dzień następny. Tak wygląda kaczka, która przeleżała w lodówce całą noc. Yy, zapomniałem wczoraj o jednej rzeczy. Do marynaty trzeba oczywiście dodać koniecznie imbir. Dwie łyżki startego imbiru. Mi się to później przypomniało, także sobie tutaj ten imbirek dołożyłem. No i cóż, przystępujemy do kolejnych czynności. Teraz mam tutaj takie żaroodporne naczynie, jak widzicie. I teraz kaczkę będę sobie tutaj układał do pieczenia. Każdy kawałek kaczki trzeba przed ułożeniem jeszcze raz porządnie namoczyć w marynacie. I po kolei układamy wszystkie kawałki.
O, w ten sposób. Skórą do góry. I na koniec przypruszymy wszystko jeszcze świeżo zmielonym pieprzem i odrobiną soli. Teraz podlewamy całość jeszcze odrobiną wody, tak gdzieś w ilości pół szklanki, a następnie przykrywamy blachę folią aluminiową i będziemy to piekli w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni na początek przez przynajmniej półtorej godziny. W czasie, gdy kaczka nam się piecze w piekarniku, przygotujemy sobie pomarańcze, z których zrobimy sos. Będzie nam potrzebny do tego jakiś ostry nóż, najlepiej o takim płaskim ostrzu. No i cóż, i robimy coś takiego. Bierzemy pomarańcze, odkrawamy końce, stawiamy to sobie w ten sposób i obieramy. Musimy to zrobić tak, żeby jak najmniej pozostało tych białych części na naszej pomarańczy. Mniej więcej tak to powinno wyglądać. I teraz wycinamy cząstki. Tutaj wjeżdżamy nożem zaraz obok tutaj tej białej takiej żyłki. Nacinamy z jednej strony, z drugiej. I to właśnie nam jest potrzebne. I tak jedziemy dookoła z całą pomarańczą. To, co nam tutaj zostało, o, teraz musimy jeszcze porządnie wycisnąć, ponieważ jest w tym sporo soku, który też nam będzie potrzebny. Tych białych błon, tego wszystkiego musimy się z pomarańczy pozbyć z tego względu, że gdyby to zostało, to pod wpływem temperatury yy, robi się to po prostu gorzkie i mogłoby nam zepsuć cały sos.
No i w końcu zabieramy się za przygotowanie naszego sosu. Do takiego małego garnka wrzuciłem sobie łyżkę masła. I teraz na tym masełku muszę sobie zeszklić jedną drobniutko pokrojoną szalotkę albo cebulę. Cebulka, jak widzicie, już nam się tutaj fajnie zeszkliła, jest mięciutka. Więc w tym momencie dorzucamy do garnka wcześniej przygotowane pomarańcze razem z wyciśniętym z tych resztek sokiem. Następnie dodam garść pokrojonych dość drobno suszonych daktyli. Jeżeli nie macie daktyli, to mogą to być na przykład suszone figi albo nawet śliwki. O, tutaj widzicie, został mi taki kawałek tej białej błony, którą sobie od razu usunę. I teraz zalewamy to wszystko szklanką czerwonego wina. Teraz musimy to doprowadzić do wrzenia i na małym ogniu trochę poddusić. Mój sosik już się trochę poddusił. Jak widzicie, pomarańcze fajnie się rozleciały. Teraz dodam do tego sosu tak ze dwie łyżki miodu, odrobinkę soli, dosłownie taką małą szczyptę i jeszcze trochę pieprzu. Jeszcze chwilę to pogotuję, tak żeby ten sos mi się jeszcze odrobinkę zredukował. No i cóż, czekam, aż mi się upiecze kaczka. Półtorej godzinki minęło. Zobaczymy, jak wygląda w tej chwili moja kaczka.
A wygląda ona tak. Jak widzicie, <clears throat> no, myślę, że jeszcze przynajmniej z godzinkę pod przykryciem musimy jej dać. Kaczka, jak widzicie, powoli nabiera kształtów. Wytopiło się tutaj sporo takiego tłuszczu. Kilkakrotnie podczas pieczenia polewałem mięso tym tłuszczem, o czym wcześniej zapomniałem wspomnieć, żeby to robić tam co jakieś dwadzieścia minut. W tej chwili kaczka była w piecu dobrze ponad dwie godziny. No niestety jest to bardzo duży egzemplarz, także, także wymagał on tutaj dłuższego czasu pieczenia. Ale myślę, że jeszcze jakieś pół godzinki i kaczka będzie gotowa do podania. No i wreszcie, moi drodzy, się doczekałem. Po blisko trzech godzinach pieczenia yy, moja kaczka jest gotowa. Yy, muszę powiedzieć, że w tym wypadku naprawdę rozmiar ma duże znaczenie. Yy, po prostu im większy, im większa kaczka, tym dłużej się to wszystko musi piec. A w wypadku kaczki ten czas naprawdę bardzo znacznie się wydłuża. No cóż, ale doczekałem się, za chwilę podam to, jeszcze ją sobie tutaj podzielę, tą kaczkę odpowiednio. No i podam to w towarzystwie takich pieczonych ziemniaczków i tego sosu z daktyli i pomarańczy, który wcześniej przygotowywałem. Życzę Wam smacznego.